Trzymasz tasiemki tak jak teraz, do go, po go wyskakujesz i możesz je puścić sobie od razu.
Tak.
Twoje imię?
Piotrek.
Piotrek skacze?
Jezus, to już.
No to już, to już, to będziemy przeciągać to.
Ja nie wiem, czy...
Podejdź sobie do krawędzi, palce sobie wystaw.
Chryste, panie. Mówisz, że mi się nic nie stanie?
Nic się nie stanie.
Na pewno?
Na pewno. A za, za psychikę nie odpowiadam.
Nie, no kurwa, ja nie chcę, stary.
Dobra, teraz małymi kroczkami sobie wystaw palce, super, tyle wystarczy.
No.
Jesteś gotowy, Piotrek?
Tak.
Ready, set, go!
Jezu! No jest. O Jezu.
Dobra, i będziemy lądować.
O Jezu. Aż mi w gardle zaschło.
Stoisz?
No. Dobra, dzięki wielkie.
Piąteczka, gratuluję.